Dzień dobry, witam się w kolejnym vlogu na moim kanale. Jest sobota i mam dużo planów na dzisiaj. To znaczy już część zrealizowanych, bo rano byliśmy z pieskiem o ósmej trzydzieści w sobotę. O ósmej trzydzieści w sobotę byłam z pieskiem na echo serca, bo musieliśmy tam przebadać. Teraz właśnie wyszłam od kosmetyczki, dlatego tak pięknie się świecę, bo mam na sobie krem. Jadę na budowę, bo chcemy dzisiaj przetestować tynki gliniane. Mamy taki plan, żeby w większości pomieszczeń na ścianach były tynki gliniane. Nie jest to tania sprawa, jeśli chodzi o materiał i jeżeli chodzi o kładzenie. No to chcemy zobaczyć, jak nam pójdzie um, położenie tego samemu, bo widzieliśmy, że można robić to samemu. Pan, który z tej firmy, z której kupowałam tą glinę, powiedział, że yy, wie pani, ludzie robią to sami, nawet kobiety. Powinniśmy dać radę, mamy instrukcję. Ja już też robiłam to kiedyś, robiłam w sensie e, próbki. Kupiłam próbki i sprawdzałam, jakie to będą kolory. No, także jadę. Dzisiaj na pewno pokażę więcej domu, bo y, obiecuję to za każdym razem, jak y, tam jadę i nie wychodzi mi. A już jesteśmy naprawdę na ostatniej prostej do oddania stanu deweloperskiego. Jadę y, tynkować. Pogoda jest piękna, chociaż jest zimno. <laughs> Dzisiaj rano jak szłam z szafirem, to był jeden stopień. Jeden stopień. No, także y, zawijam się, jadę i jedziemy z tym vlogiem. Jesteśmy po y, zagruntowaniu garderoby. Pokażę zaraz, jak ona wygląda, ale korzystając Z okazji, że jestem tutaj w domu, to pokażę Wam, jak wygląda poddasze. Jutro będziemy też, więc jutro po, y, pokażę parter. Więc wchodząc tutaj będą schody i tutaj mamy taki mały, no taki mm, korytarzyk z naświetleniem. I od razu z prawej strony mamy pokój gościnny, wel moje biuro. I troszeczkę żałuję, że nie zrobiliśmy tutaj okna takiego dachowego, no ale tak to wygląda. W lepszej perspektywie, całkiem spory wyszedł ten pokój. I tutaj na prawo, czyli na wprost, jak się wchodzi z, ze schodów, jest łazienka. No i zobaczcie, jakie to jest gigantyczne pomieszczenie. Tam będzie prysznic, tu będzie stała wanna, tutaj będą umywalki stałe. No, także tutaj mamy widoczek na nasze drzewa. A tutaj na samym końcu będzie taka zabudowa, w której będzie pralka i suszarka, więc to planuję wszystko zabudować. No i tutaj wchodzimy już do naszej sypialni. Ojejku, tu jest taki klimacik, Boże, jak tu będzie wspaniale. Zobaczcie, jakie piękne słońce tu wpada. Mm. No, będzie wspaniale się tutaj budzić. Co prawda słońce budzi nas z drugiej strony, ale no zobaczcie tylko na ten widok. Jest bajzel trochę teraz, ale zobaczcie. Pięknie. No i ostatnie pomieszczenie, no to jest właśnie ta nasza garderoba. Ona jest teraz taka różowa, bo właśnie ten grunt jest takiego koloru. Także taka jest garderoba, też nie jest mała, więc cieszę się, będzie dużo miejsca, dużo przestrzeni. No ogólnie super wyszło. No i tak to nasze poddasze <laughs> wygląda. Jutro, tak jak mówiłam, pokażę parter, bo jutro tutaj przyjeżdżamy, żeby położyć tynki. No bo dzisiaj położyliśmy tylko grunt i no myśleliśmy, że będziemy mogli zrobić też to tynkowanie, ale grunt musi trzy godziny poczekać, aż, aż wyschnie. Minimum trzy godziny, więc jutro będzie ready, żeby położyć na niego tynk. Jesteśmy gotowi ze wszystkimi materiałami, także no, a tutaj chyba mam, jak um, strasznie kapie ten grunt, jak się e, tak chlapie. W ogóle jestem cała w takich kropkach. To jest ten grunt, no. Dzień dobry, witamy się w niedzielę. Jedziemy do domu, jedziemy na budowę. Wczoraj zatynkowaliśmy, nie, wczoraj zagruntowaliśmy. Zagruntowaliśmy garderobę, zresztą widzieliście wszystko. I dzisiaj będziemy tynkować. No niestety wczoraj długo to trwało i jeszcze jakbyśmy mieli czekać trzy godziny, aż to wyschnie, to byśmy skończyli no późno, a poza tym byliśmy już Zmęczeni jakoś tak weryfikujemy, ile realnie na to czasu jest potrzebne i jak dużo wysiłku fizycznego, bo wcale to nie jest takie proste, żeby y, zatynkować. No ale dzisiaj przynajmniej będziemy już mieć pewność, że jest y, wyschnięte i gotowe na kolejną warstwę. Pogoda jest znowu piękna. Strasznie dużo tego słońca. Ja to już bym wolała, żeby było pochmurno i tak, żeby można było bezkarnie po prostu pod kocykiem poleżeć. Boże, strasznie pierdolę, nie?
No strasznie. Nie wiem dlaczego, co ty, o, co, o co ci chodzi z tym słońcem.
Chodzi mi o to, że jest za dużo tego słońca już, no.
Ale to tego nie zrozumiem.
Całe lato, cały wrzesień.
Ja też tego nie rozumiem.
Za dużo tego słońca. Piesek! Szafirek! O, pokazał się. On czasami tak lubi jechać sobie tyłem do kierunku jazdy. Tak ma. No. Ostatnia ekipa tak nam skutecznie zamknęła dom, że musimy użyć narzędzi. Udało nam się dostać do domu, <laughs> więc pokażę Wam, jak wygląda parter. Jest fajnie, bo panowie już skończyli tutaj um, sufity. To był ostatni etap taki, y, który był robiony. E, no i tak, wchodzimy y, i jest przedpokój. Przedpokój, wiatrołap. Dalej e, na prawo od wejścia to będzie gabinet, tu będzie mój szanowny narzeczony pracował. No niestety musieliśmy zrobić taki schodek, żeby zakryć rury od rekuperacji, ale on mówi, że to jest ok, także nie ma tragedii. Po lewej widzicie drzwi nasze wejściowe, które miały być zamontowane, ale nie zostały, bo panowie zrobili zbyt mały otwór na drzwi, więc ekipa jak przyjechała od montowania drzwi, to powiedziała, że no sorry, trzeba większe, e, większą dziurę wyrąbać. Dobra, i jak wychodzimy z gabinetu, no to jest korytarz i na lewo tutaj będzie toaleta taka y, mała, dolna. Ona będzie trochę ukryta, bo tutaj będzie w tej dziurze bieg schodów, więc one będą tutaj na górę wchodzić. No a po prawej mamy pomieszczenie gospodarcze, które w całości zostało praktycznie zajęte przez sprzęty typu rekuperacja i pompa ciepła. Tutaj mamy jeszcze jakieś ech, tablice sterowania tym domem, więc miał być tutaj schowek, spiżarka. No niewiele tego miejsca zostało.
E, jakoś będziemy starali się je wykorzystać, ale no tak to wygląda teraz. No i jak wychodzimy z pomieszczenia gospodarczego, no to wchodzimy tutaj na naszą strefę dzienną, czyli salono, jadalnio, kuchnię. <laughs> Zaraz powiem dokładnie, jak to ma wyglądać, no ale spójrzcie tylko, no tutaj będzie stał stół i jak będzie super sobie jeść tutaj śniadanka i mieć jakiś fajny czas z rodziną, no nie mogę się doczekać, aż tutaj zaprosimy naszą rodzinkę na pierwszy obiad. Ale jeszcze tutaj pokazując stronę salonową, to tutaj będą schody i one będą tak zakręcać do góry. I tutaj przy schodach będzie kanapa. Tutaj będzie telewizor z, no, z jakąś szafką R T V. Tutaj będzie koza. Tutaj, o. No i tutaj będzie jadalnia, tak jak mówiłam, i w tamtym rogu jest przewidziane miejsce na choinkę, więc to będzie miejsce, w którym będzie stała nasza choineczka co roku, przepiękna, i będzie ją widać z zewnątrz, będzie bosko. Kuchnia. Projekt kuchni możecie zobaczyć na moim Instagramie. Instagram nazywa się Bardzo Czarny Dom, także zapraszam, tam dokumentuję całą przygodę z budową domu, ale tak pokrótce to tutaj będzie e, lodówka, e, słupek z piekarnikiem i z mikrofalówką, tutaj szafki góra-dół, szafki góra-dół, tu gdzieś będzie zlew. To jest zrobione bez sensu, bo inny zamysł miałam w głowie, jak był projektowany um, prąd. No i tutaj będzie wyspa, tu jest zaplanowane oświetlenie nad wyspę. Także tak to będzie wyglądać, więc tutaj będę, jak będę sobie gotować, o, czyli będę stała tutaj, to będę miała taki przepiękny widok i na nasz ogród, który będzie wyglądał lepiej, hopefully, i na moją rodzinę, która tutaj będzie siedzieć, i będę mogła sobie obejrzeć e, telewizję stąd, jak będę tutaj kroiła sobie marcheweczkę czy gotowała rosołek. Także no, uważam, że ten układ jest fantastyczny i taki akurat na nasze potrzeby. Możecie mi w komentarzach dać znać, jak Wam się podoba ten e, układ, jak Wam się podoba rozmieszczenie, e, plan w ogóle e, parteru, w ogóle całego domu. Czy dla Was to jest dla dwóch osób i psa taki funkcjonalny, czy zrobilibyście coś inaczej? Ja już wiem, że parę rzeczy zrobiłabym inaczej, natomiast o tym będę mówiła w innym filmie dotyczącym, myślę, pięciu bądź decyzji, które bym zmieniła w trakcie raz, że planowania, dwa budowy i w ogóle zamysłu, jeśli chodzi o, o dom. Także możecie wyczekiwać takiego filmu dla tych, których to interesuje, dla tych, którzy są może w trakcie projektowania, myślą o budowie domu albo w trakcie takiego remontu, który jakby definiuje całą przestrzeń. Um, myślę, że warto uczyć się na cudzych błędach. Lepiej niż na swoich. Przedstawiam Wam mój outfit of the day na tynkowanie. Założyłam sobie taki um, bodysuit, <laughs> taki kombinezon cały. On jest tutaj długi aż do kostek i uznałam, że tak będzie praktycznie ciepło, nic po pleckach nie wieje i seksownie. Także trzy w jednym. I do tego zakładam moją grubą bluzę z Femi Stories. Ona jest fantastyczna, bo jest naprawdę super ciepła. Ja ją kupiłam na Vinted, bo nie miałam wewnętrznej zgody na <laughs> kupienie tak drogiej bluzy, chociaż e, uważam, że warto. Naprawdę miałam wątpliwości, czy e, te bluzy kosztują chyba za cztery stówy, także nie są tanie, ale no są warte swojej ceny, także widzicie, ja nawet kupiłam na Vinted, więc ona była już używana. Musiałam ją sobie troszeczkę odkłaczyć z tych takich kuleczek, ale to ogoliłam sobie tą golarką i nie było problemu, jest naprawdę super. I w takie dni jak dzisiaj mogłabym spokojnie wyjść w tej bluzie bez kurtki, bo jest naprawdę bardzo gruba i bardzo ciepła. Ja jej w środku, na przykład w biurze albo w domu nie noszę, bo jest mi po prostu za gorąco w tym. No, także dzisiaj tak, będę musiała tą bluzę zabrać do prania po dzisiejszym dniu, ale jedziemy z tynkowaniem. Zobaczcie, jak to wnętrze pięknie wygląda. Boże, już się nie mogę doczekać, aż będziemy tu mieszkać. Jest tak, tak przytulnie już, nawet jak są te takie ściany jeszcze dzikie. O, a tutaj kierownik budowy uciekł. Mówię wam, będzie cudownie z tą choineczką tu stojącą, będzie z zewnątrz ją widać. Tam nie ma żadnej ulicy, ani nikt nie będzie jej oglądał, ale ja jak będę wychodziła z domu, to będę sobie tutaj patrzyła na choinkę z zewnątrz. A tutaj będziemy oglądać Harry'ego Pottera.
Breaking Bad. Co jeszcze na święta się ogląda? No Kevina oczywiście. Łączę się z Andziaks. Dobra, tak wygląda pierwsza warstwa i tutaj po prawej możecie zobaczyć warstwę bez siatki, a tutaj mój szanowny narzeczony wtapia siatkę, która będzie jakimś tam zbrojeniem. Tak nam ChatGPT powiedział, że trzeba tak zrobić, więc się stosujemy do tej instrukcji. Kilka lat tynkowania tortów nie poszło na marne. Pierwsza warstwa ściany jest. Pierwsza warstwa tynku, ściana to już było, ale pierwsza warstwa tynku jest, tutaj widzicie, o, jest siatka. No i na tą pierwszą warstwę, <laughs> tak naprawdę na metr wysokości e, ściany i może dwa metry, ponad dwa, myślę, e, zużyliśmy dziesięć kilo tynku, więc idzie tego sporo. Jest też taka opcja, że nie umiemy jeszcze umiejętnie tego kłaść, no ale musimy jakoś tutaj przetrenować się na takim kawałku. To jest kawałek, który de facto będzie za e, szafą, <laughs> więc e, nawet jak ten tynk nam tutaj odpadnie, to nie będzie wielkiej straty. No ale wolelibyśmy, żeby jednak to zadziałało, co tutaj <laughs> zrobiliśmy, bo planujemy zrobić cały dom. Oprócz jednego newralgicznego miejsca, gdzie nie ma opcji, żebyśmy my to położyli, to będzie musiała położyć ekipa. Jest to oczywiście miejsce nad schodami, gdzie jest tak wysoko, że no ja nie podejmę się nawet stania na drabinie i wykonywania czegokolwiek w powietrzu. Tak, taki update, tak ściana wygląda. Kolor oczywiście to nie jest docelowy, bo ona jest jeszcze mokra, ale no będzie taki beż. Taki fajny, no. Podoba mi się bardzo. Dobra, teraz musimy zdecydować, czy, co robimy dalej. Czy robimy jeszcze dzisiaj jedną warstwę? Ja bym jeszcze zrobiła tutaj, wiecie, wyżej. Czy czekamy i kładziemy um, drugą warstwę na to? Ja jeszcze teraz przelecę, zobaczę, czy ta siatka się dobrze trzyma wszędzie, bo już widzę miejsce, gdzie mogłabym ją podkleić trochę.
Nagrywam już ostatni klip dzisiaj.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Skręć w prawo. Yy, coś tam otynkowaliśmy. Pokłóciliśmy się tylko pięćdziesiąt razy. Ale wracamy nadal razem. Chociaż był moment, kiedy zasugerowałam szybszy powrót kierowcy. Yy, no, także wracamy do domu i kończę na dzisiaj.